Cześć! Zajmiemy się dzisiaj wystawieniem faktury VAT w systemie finansowo-księgowym, z którego korzysta AIP. Na początku, aby taką fakturę wystawić, musimy się najpierw do systemu zalogować. Wchodzimy na portal przedsiębiorca.pl. Do portalu powinieneś już wcześniej otrzymać hasło i login, więc nie będę tutaj jakby nie będę tłumaczył, jak się do niego dostać, w jaki sposób założyć sobie konto, tylko od razu przejdziemy do portalu i w prawym górnym rogu jest opcja zaloguj. Loginem oczywiście jest Twój adres e-mail, a hasło już sobie wcześniej ustawiłeś, więc przechodzimy bezpośrednio do systemu. W ten sposób wygląda interfejs portalu przedsiębiorca.pl. W prawej górnej zakładce zatytułowanej Twoje usługi jest m.in. zakładka Finanse i Księgowość i tutaj właśnie wchodzimy. Zostaliśmy przeniesieni do panelu do wystawiania faktur, który graficznie jest dość przyjazny dla użytkownika, który wcześniej nie miał styczności z programami finansowo-księgowymi. No i jest on też skonstruowany bardzo intuicyjnie. U góry znajdują się różne zakładki pomagające poruszać się po tym systemie, a także Twoja baza kontrahentów oraz produktów, którą możesz na bieżąco uzupełniać. Dzięki temu szybciej i w prostszy sposób będziesz mógł wystawić fakturę VAT-owską. Więc tak, całą ścieżkę dotyczącą faktury sprzedażowej zaczynamy od opcji Dodaj dokument. Klikamy w tą opcję i wyświetla nam się panel do wystawienia faktury VAT. Musimy chwilę tutaj poczekać.
Przyjechać, to no, no, no. Mówię, że jest taki krótki bardzo chłopak. Tam się ściana. To mam jeszcze raz ale cały czas się już ładnie, że wie. W ogóle słuchaj, to mówię się
Ok, system jest już uruchomiony. I teraz tak, po kolei pola, które należy uzupełnić. Wszystko, co jest zaznaczone na biało, jest polem edytowalnym. Te szare komórki uzupełniają się tak naprawdę automatycznie, więc tutaj nie ma też co próbować się wkliknąć. Więc tak, numer dokumentu nadaje system automatycznie. Tutaj nic nie wpisujemy. Typ dokumentu i wybieramy. Tutaj jest kilka bardziej typowych lub bardziej nietypowych dokumentów. Proforma to jest dokument, który powinieneś wystawić, aby potem stał on się zwykłą taką fakturą VAT. Jeżeli kontrahent zapłacił Ci z góry za coś lub wpłaca Ci zaliczkę, powinieneś wystawić proformę zaliczkową. Jeżeli działasz na kasie fiskalnej, to co miesiąc należy do systemu wprowadzić raport kasy fiskalnej. Ale dobrze, wystawimy normalną fakturę, czyli bierzemy zakładkę proforma. Nazwa kontrahenta. Jeżeli już wcześniej wpisałeś go do bazy lub wcześniej wystawiałeś dla tego danego kontrahenta fakturę, to wpisujemy tutaj po prostu jego nazwę i domyślnie nam wyświetla jego dane. Jeżeli klikniemy, to tutaj automatycznie zostaną one wpisane. Jeżeli jednak nie wystawiałeś wcześniej faktury dla danego kontrahenta, to musisz go na nowo dodać do systemu. Obowiązkowe do uzupełnienia są tylko pola oznaczone gwiazdką, czyli nazwa oraz adres kontrahenta. Jednak jeżeli wystawiasz fakturę dla jakiejś innej firmy, nie dla osoby prywatnej, to powinieneś także wpisać numer NIP. Na początku wybieramy, czy jest to osoba fizyczna, czy prawna. Dla uproszczenia, jako osoby prawne traktujmy wszystkie przedsiębiorstwa, jako osoby fizyczne wszystkich prywatnych klientów. I wpisujemy tutaj AIP na przykład UG. Wpisujemy NIP i spójrzmy, co się stanie. Pojawił się komunikat, że w naszej bazie już istnieje taki kontrahent i czy chcę kontynuować. Jeżeli kliknę, że nie, no to załadują mi się dane tego już istniejącego kontrahenta, ale ja chcę kontynuować. Teraz pojawił się komunikat, że w ogólnej bazie całego systemu fakturowego został odnaleziony taki kontrahent po numerze NIP. Jego dane to Akademickie Inkubatory Przedsiębiorczości, Piękna 68 Warszawa. I czy chcę dodać do mojej bazy tego kontrahenta. To jest akurat dość wygodne, ponieważ w całym AIP działa w tym momencie 2500 firm i załóżmy, że każda z firm współpracuje z średnio 20 klientami, to tak naprawdę w bazie mamy 30 tysięcy kontrahentów już dodanych. Więc bardzo często zdarza się, że jeżeli zaczniecie dodawać nowego kontrahenta od numeru NIP, to się okaże, że on już jest w tej naszej bazie. Czy chcę zapisać? Nie, nie chcę. I uzupełniamy dalej dane tego naszego kontrahenta. Wpisujemy adres. Ważne jest to, aby tutaj podać również lokal, na który jest firma zarejestrowana. To jest bardzo ważne w wypadku na przykład dużych budynków, w których jest kilkaset na przykład biur, czy nawet kilkadziesiąt i wtedy, a firma jest zarejestrowana tylko na jeden z tych lokali.
I wybieramy, wpisujemy kod pocztowy, wybieramy miasto i wybieramy kraj. Jeżeli na przykład wybierzemy jakiś inny kraj i oznaczymy tutaj ten kwadrat, to może kliknę Łotwa i podatnik VAT UE, to tutaj wstawi nam się przedrostek przed numer NIP, który identyfikuje dany kraj dla potrzeb tak zwanego obrotu wewnątrzwspólnotowego. Jest to tak potocznie zwany NIP europejski. I ok, i to jest nasz kontrahent. Zapisujemy, dzięki czemu dodajemy go do systemu. I on już w tym systemie będzie, więc następnym razem nie musicie na nowo go wpisywać, wpiszecie tylko tutaj w to białe pole AIP, na przykład UG, i już będzie można kliknąć w to i go dodać do faktury. I teraz tak, oznaczamy z prawej strony, czy sprzedaż jest krajowa, czy zagraniczna. Teraz wystawimy fakturę krajową, faktury zagraniczne będą w innym materiale filmowym. W sprzedaży krajowej mamy tylko jeden typ transakcji VAT, ponieważ tylko w jeden sposób rozlicza się podatek VAT w Polsce, ewentualnie zmieniają się stawki. Status nowy lub do akceptacji dyrektora. Taka informacja, jeżeli faktura jest jako nowa w tym systemie, to tylko Ty ją widzisz. Nie widzę jej ani ja, ani nikt z księgowości, a jeżeli chcesz ją wystawić formalnie, to musi ona mieć status do akceptacji dyrektora. Wtedy ona wędruje w systemie do dyrektora Twojego inkubatora i może być przez niego sprawdzona i zatwierdzona. Miejsce wystawienia wpisujesz dowolnie, tylko to musi być jakaś miejscowość. To nie może być budynek, to nie może być województwo, nie może być kraina geograficzna, czy po prostu nazwa kraju. Określa się również datę wystawienia i datę sprzedaży. Uwaga! Datą wystawienia będzie data akceptacji faktury przez dyrektora. Dyrektor nie może też akceptować faktur, nie może wystawiać faktury ze wstecznymi datami, więc nawet jeżeli tutaj sobie ustawimy 4 lipca, to jeżeli dyrektor ją zatwierdzi w systemie, to się automatycznie ustawi jako 11. Data sprzedaży, też bardzo ważna informacja, ona nie może być wcześniejsza niż o 7 dni przed datą wystawienia. Wynika to z faktu, że zgodnie z prawem podatkowym dotyczącym podatku VAT na wystawienie faktury jest tydzień od momentu sprzedaży. Więc tutaj też proszę zwrócić uwagę na to, że nie tydzień od kiedy mija termin płatności kontrahentowi, nie tydzień od jakiejś umowy, tylko tydzień od zrealizowania usługi lub wydania towaru.
Jeżeli nie zachowacie tego tygodnia, tylko na przykład po miesiącu wystawicie fakturę, to może się okazać, że trzeba będzie po prostu na przykład zwrócić kontrahentowi pieniądze i anulować taką fakturę. Ale idziemy dalej. Wybieracie tutaj walutę spośród takich trochę bardziej popularnych w obrocie międzynarodowym w naszym regionie. Są tutaj najbardziej popularne waluty na świecie plus waluty naszych najbliższych sąsiadów. Czyli są kraje skandynawskie, jest Europa Wschodnia, Europa taka trochę bardziej od nas południowa oraz takie waluty jak dolar, funt, no euro oczywiście także się tutaj znajduje, ale także jen japoński i chyba są jeszcze jakieś dodatkowe, no jest jeszcze dolar australijski i yuan chiński. Więc w zależności od tego, z kim handlujecie, możecie używać tych różnych walut. Jednak uwaga, jeżeli macie konto w złotówkach tylko i wyłącznie w BRE Banku, to kiedy kontrahent Wam zapłaci, to będzie to przewalutowane zgodnie z bieżącym kursem BRE Banku. A jeżeli na przykład macie kontrahenta z jakiegoś bardziej walutowo egzotycznego kraju, który obraca walutą, która się tu nie znajduje, no to chcąc nie chcąc musicie tą transakcję sprowadzić najlepiej do walut takich powszechnych. No, najczęściej jest to jednak dolar. Następnie wypełniacie już bezpośrednio pole dotyczące samej faktury. Wybieracie, czy macie towar, czy usługę. I tutaj taka informacja, towarem są tylko i wyłącznie rzeczy, które macie w postaci takiej fizycznej, materialnej, które do ręki komuś możecie przekazać. Jeżeli tworzycie program komputerowy czy stronę internetową, ona nie jest towarem. Chyba że macie program, wydrukujecie go, nagracie go na 1000 płyt i potem ludziom sprzedajecie te płyty z tym programem, no to okej. Ale jeżeli to jest na zasadzie, że można sobie pobrać ze strony internetowej, czy w ogóle na zlecenie jednego klienta, no to będzie zrealizowana usługa, a nie po prostu towar. I wpisujemy nazwę towaru lub usługi. I bardzo ważne jest to, że faktura dokumentuje sprzedaż towaru lub zrealizowanie usługi. Nie jest to dokument, który ma potwierdzić przez Was przyjęcie płatności. Więc wpisywanie w pole nazwa towaru usługi, na przykład wynagrodzenie zgodnie z umową, zlecenie z dnia takiego i takiego, jest błędem. Tutaj powinien być przedmiot tej umowy wpisany, czyli na przykład świadczenie usług programistycznych w czerwcu 2013, a nie wynagrodzenie na podstawie umowy. Idziemy dalej. PKWiU to jest Polska Klasyfikacja Wyrobów i Usług. Zdarzają się produkty lub usługi, które mają niższe opodatkowanie niż 23%. Możecie na przykład zapytać księgowości AIP pod mailem Przedsiębiorca.pl, czy wasze towary mogą mieć obniżoną stawkę. I wtedy, jeżeli mają, to musicie znaleźć w tak zwanej klasyfikacji właśnie PKWiU numer, pod który wasza usługa może być podpięta. Czyli na przykład, jeżeli ktoś świadczy usługi zwolnione z VAT-u, to tutaj wpisuje numer, który w załączniku do ustawy o VAT znajdował się jako symbol PKWiU tej danej działalności. Ilość, na przykład 2 i tutaj JM to jest jednostka miary i wpisujemy sztuki. Prośba, żeby tutaj mieć pewne rozróżnienie takie logiczne, że jeżeli mamy usługę, to nie może ona być wyrażona w sztukach. Może być w godzinach, jako sama usługa. Tutaj możecie wpisać coś dowolnego. Więc duża prośba ode mnie, żeby to było po prostu w sposób taki bardziej logiczny wypełnione, bo to jest dokument księgowy, a nie luźna notatka, którą można sobie po prostu na szybko gdzieś tam zanotować i nieważne, czy ona tam logiczna jest, czy mniej logiczna, czy ma sens. Dalej uzupełniamy cenę naszego produktu lub naszej usługi. Możemy ustawić cenę netto lub brutto i wtedy system albo nam wyliczy, ile jest dla nas, czyli netto, a ile dla skarbówki jako VAT, albo, no co też raczej radzimy, prezentowanie wszędzie cen netto, system doliczy podatek VAT do kwoty netto. Tutaj zielonym plusikiem możemy dodać kolejną pozycję na fakturze. No i tutaj sobie dodamy usługę, którą jest wysyłka Pocztą Polską. Ilość jedna, wysyłka 20 zł. I uwaga, wysyłka, informacja przede wszystkim dla sklepów internetowych. Wysyłka jako usługa jest opodatkowana normalnym podatkiem VAT. Na fakturach od Poczty Polskiej często jest zwolnienie z VAT-u i jest podany numer PKWiU. I wielu przedsiębiorców w całym kraju to po prostu, można powiedzieć, trochę bezmyślnie kopiuje, nie znając przepisów podatkowych, ponieważ w ustawie o VAT jest informacja w załączniku, że usługi świadczone przez Pocztę Państwową są zwolnione z VAT-u, a nie wysyłka jako sama w sobie usługa. Więc musicie wziąć pod uwagę to, że to poczta jest zwolniona z owatowania swoich przesyłek, a nie przedsiębiorcy, którzy po prostu w ogóle wysyłają do kogoś cokolwiek. Na przykład tutaj analogicznie firmy kurierskie doliczają VAT do swoich przesyłek. Idziemy dalej. Tutaj jest podsumowanie całej transakcji. No i następnie wybieramy formę płatności. Czy ma to być gotówka, przelew, barter, kompensata, płatność przy odbiorze.
Wybieramy numer konta. To jest akurat opcja dla osób, które mają kilka kont, bo na przykład są firmy z kontem dodatkowym w euro i dodatkowym w dolarach i wtedy tutaj mają trzy różne konta, złotówki, dolary, euro i mogą sobie wybrać, na które konto ma być wystawiona faktura i na jakie konto mają przyjść potem płatności. Datę płatności ustawiacie sobie też sami. Moja rada, żeby ona nie była zbyt odległa w czasie, ponieważ w Trójmieście średnio kontrahenci spóźniają się około 2 tygodni. Czyli jak ustawicie 14 dni, to średnio po miesiącu jest płatność. Jeżeli ustawicie 7 dni, to średnio po 3 tygodniach. No i status płatności to jest informacja tylko i wyłącznie dla Was. I uwagi do faktury. Jeżeli na przykład macie właśnie realizowane zamówienie na podstawie jakiejś umowy, to to jest miejsce, gdzie takie rzeczy można dopisać. Dotyczy umowy numer, na przykład tak. To, co tutaj się pojawi, będzie potem wydrukowane na dokumencie. Więc też można tutaj zamieścić różne informacje, które kontrahent by potrzebował. Czasami kontrahenci proszą o informację, że jest to zamówienie zrealizowane w ramach jakiegoś projektu unijnego. Czasami proszą o bardzo szczegółowe wyszczególnienie tego, co właściwie kryje się pod tą nazwą towaru. Bo wy możecie mieć na przykład towar jako wpisany ulotki reklamowe, 10 tysięcy sztuk, a on może prosić, żeby była informacja, jaki lakier, jaki papier, takie bardzo techniczne rzeczy. Więc to wszystko tutaj można zamieścić. Opis jest mało istotny, ponieważ to wyświetla się tylko Wam i księgowości, więc to może być miejsce na jakąś taką osobistą notatkę do tego dokumentu. I ok, jeżeli z fakturą jest wszystko w porządku, jest ona skierowana do akceptacji dyrektora, to aby ją wystawić, klikamy opcję zapisz. Wtedy ona nam się pojawia tutaj w naszym systemie, jest informacja o jej statusie, czy jest do akceptacji, czy jest już na przykład zaksięgowana, czy jest przez księgowość zaakceptowana i takie podsumowanie tej faktury. Możemy sobie w nią teraz wejść i załóżmy, możemy ją albo wysłać do klienta opcją wyślij, tylko wtedy nie mamy potwierdzenia tej wysyłki. Albo możemy kliknąć opcję rozlicz, opcję drukuj, przepraszam, wybrać sobie język i wygenerować albo oryginał i kopię, albo oryginał, albo kopię, albo duplikat z dnia. Duplikat wydajemy kontrahentowi wtedy, jeżeli on po kilku miesiącach nas o to poprosi, bo na przykład zgubił fakturę i potrzebuje duplikat z datą bieżącą.
Kopia jest dla wystawcy faktury, więc tego nie musicie tak naprawdę sobie generować. Albo oryginał jest tym, co musimy przekazać klientowi, czyli właśnie musisz wygenerować co najmniej oryginał i co najmniej mailem do kontrahenta wysłać. Nawet jeżeli on nie za bardzo chce, no to ty mu wyślij maila, jak trafi mu to na skrzynkę, to on najwyżej sobie tego maila usunie, wrzuci do kosza, do spamu, cokolwiek, ale my przynajmniej mamy dowód, że zgodnie tutaj z ustawą o VAT my przekazaliśmy klientowi oryginał faktury. Ale załóżmy, generujemy jako oryginał i kopię taki dokument.
Poprosisz, to wynajmujesz na 4 minuty dwóch.
Zamiast zapisać, teraz akurat kliknąłem na wygenerowanie PDF-u, a możecie sobie po prostu zapisać taką fakturę na dysku i w momencie, kiedy ona będzie zatwierdzona przez dyrektora, czyli będzie posiadała status do akceptacji w księgowości, już będzie według takiego prawa podatkowego pełnoprawną fakturą. Taką fakturę możecie wtedy już przekazać klientowi. W tym momencie to jest proforma, czyli taki dokument, który przedstawia, jak ta faktura będzie wyglądać w przyszłości i będzie się różniła tylko tym, że zamiast proforma będzie napis faktura VAT i tutaj zmieni się trochę numer. Zmieni się ta 39 na coś innego i PR zmieni się na FS. I tak, u góry są informacje na temat wystawienia faktury, po lewej stronie są informacje dotyczące sprzedawcy, czyli formalnie AIP, po prawej nabywca, czyli to, co umieściliście w danych kontrahenta, informacja o tym, czego dotyczy ta faktura oraz informacje dotyczące płatności, czyli sposób płatności, termin, do zapłaty ile, na jakie konto, a także informacja, że sprzedaż realizowana przez i tu jest nazwa waszego startupu. Są też miejsca do podpisów, ale nie musicie tak naprawdę niczego podpisywać, ani nie ma takiej konieczności. Tu na dole jest podstawa prawna do tego. No ale czasami księgowi, przede wszystkim tacy trochę starsi, upierają się przy tym, aby jednak taki podpis był. Moja rada jest taka, abyście zawsze wygenerowali sobie oryginał i kopię, a na kopii prosili, aby kontrahent się podpisał jako osoba odbierająca dokument, ponieważ jego podpis potem bardzo mocno ułatwia dochodzenie roszczeń, gdyby on wam nie zapłacił, co czasami się zdarza. I teraz tak, oryginał zawsze mu przekazujecie, kopia jest dla was. I to tyle, jeżeli chodzi o wystawianie faktur VAT. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych filmików instruktażowych.